Dzień dobry, jesteśmy w Gdańsku Stogach na ulicy Kaczeńce. No i tu, jak sama nazwa wskazuje, muszą być kaczki gdzieś. Zaraz zobaczymy, czy są kaczki, czy kaczory. Na ulicy Kaczeńce jest taka rzeczka, a w tej rzeczce, jak to w, tej, w tym wierszyku o kaczce, jest i kaczka. Dziwaczka. Proszę bardzo. Kaczka dziwaczka sobie to pływa, a kaczka się nazywa. Proszę bardzo, tu my ją tu mamy drugą kaczkę, tu więcej kaczek jest, proszę. Takie zielone są. O, patrzcie, wypływają dwie, nawet z dzieckiem swym. Piękne są kaczory, bo kaczory są bardziej ładne. Kaczory są w tym gatunku ładniejsze od kaczek. O, pływają sobie ładnie. A kaczka się nazywa, no. I tak sobie pływa po Kaczeńcy, Kaczeńce ulicach. No patrzcie, tutaj więcej kaczek stoi zaparkowanych. O, one już przestały, od, wypłynęły na, na, na szerokie wody, bo one tu parkowały po prostu sobie. One się grzeją na słoneczko, bo słoneczko jest. Kaczki tam, kaczki tu. Piękne kaczki mamy. Na ulicy Kaczeńce. Zapraszamy na Stogi. Kto by chciał z kaczkami pogadać, pokarmić je. No, kaczki sobie dają radę nad zimą. Nie odlatują do ciepłych krajów. Jak widać, nasze, nasze kaczki na ulicy Kaczeńce są tutaj. O, pojechał samochód, ale kaczku, kaczek to nie rusza. Samochody sobie mogą jeździć, bo one pływają nie po, nie po szosie, tylko po tej, po tej rzeczce, które tu odwadnia okoliczne działki, bo one tutaj reguluje poziom wody na działkach. Tu są następne zagłębie kaczek, kacze i mamy dużo kaczek. I one tutaj sobie zimują. Zimują sobie kaczki. A tam, jak widać, coś pobudowali nowego, tylko jeszcze nie wiemy co. To jest zagadka, ale chyba jakieś garaże tam są duże. Jakaś firma się pobudowała. Nowa firma. I o, motor jedzie, proszę Państwa, no, niespotykany widok, motor jedzie zimą. No to są motocykliści zimowi też, jak widać. <laughs> Motor jechał zimą. No proszę Państwa, takie zjawisko dziwne. Też jeżdżę motorem, ale nie mam kolców w oponach, więc zimą nie wyjeżdżam. <laughs> Bo trzeba mieć kolce specjalne w oponach, żeby się zimą wybrać w podróż. Opony muszą być z kolcami. Tak jak na żużlu. Tak i na lodzie można jeździć. Ale trzeba mieć kolce. Widocznie tamten miał dobre opony na zimę. Tutaj nie dotyczy po, po, posiadaczy dróg zieleni. No zieleni nie widać, bo jest biało. A to jest zakaz ciężarówką jazdu, no bo kaczki by się spłoszyły. Trzeba ochraniać tam. No więc ciężarówki tędy nie jeżdżą. Zejdź z drogi, bo cię przyjedzie samochód.
O, patrzcie. Woda jest ciepła, bo paruje, jak widać. Ładne kaczuszki. Pięknie sobie pływają. No, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tam widać te wieżowce, to już za ogrodami działkowymi są wieżowce i stogi. No to kiedyś dzielnica Stogi nazywała, chciałem się powiedzieć, Sianki. Sianki, bo ona była no wioską, a potem wchłonęło je miasto Gdańsk. No i teraz się nazywa Gdańsk Stogi. No. Próbujemy przejść przez jezdnię, ale ciągle jadą jakieś samochody jeszcze opancerzone śniegiem, ledwo zdrapane i lodem. Jak to zimę, no. Idziemy. Tutaj mamy specjalną drogę tylko dla rowerów, więc pojedziemy na pieszo, też można. Bo droga tylko dla pieszych i tylko dla rowerów. Podwójna jest, jak kiedyś żeśmy już o tym mówili w tym, w tym filmie o komisariacie na Stogach. Droga tylko dla rowerów i tylko dla pieszych, więc tu muszą się i piesi, i rowerzyści dogadać, no ale nie zawsze to, jak widać było na filmie o komisariacie, gdzie pod tytułem, film był pod tytułem Policja pozwala bić na komisariacie zgłaszającego wykroczenie. Zapraszam. Niestety nie dało się przejechać to, tą drogą tylko dla pieszych i tylko dla rowerów. No, pozdrawiam z Gdańska. Tam widzimy jeszcze samoloty lecące na niebie i most wantowy widać stąd. Proszę bardzo. Most wantowy i samoloty. Pozdrawiam z Gdańska. Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz. Pozdrawia i życzę wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące szesnastym roku. Z Gdańska Stogi, dzielnica. Ta, biała dzisiaj. Wszystkiego dobrego w nowym roku, pokoju ducha i radości i miłości. Wszystkim życzę. Z okazji Święta Trzech Króli.